Rada Dance Art to jest zespół tańca charakterystycznego, który powstał z wielkiej pasji i z wielkiej miłości do tańca. Zaczęło się bardzo niewinnie, bo od marzeń dziewczynki, która zaczynając w wieku siedmiu lat przygodę z tańcem, poprzez to, że rodzice zaprowadzili tą małą <laughs> dziewczynkę do ogniska baletowego w Białymstoku, nie zdawali sobie sprawy, że to wpłynie na całe życie tej osoby i, i że gdzieś w którymś momencie te marzenia zamienią się w realny świat. Świat tańca, świat sceny, świat sztuki. Zaczęło się od tańca cygańskiego, od mojej wielkiej miłości do tego tańca, do tej kultury estradowej, do, do śpiewu, muzyki. Zaczęłam współpracować ze społecznością romską i gdzieś w którymś momencie stwierdziłam, że chciałabym, żeby ktoś jeszcze ze mną podzielał tą pasję. Znalazłam takie osoby, z którymi udało się założyć zespół. Zespół powstał w dwa tysiące trzecim roku.
Poznałyśmy się z Radą w innym zespole tanecznym, na stepowaniu w stylu amerykańskim i stwierdziłyśmy, że czegoś nam jeszcze chyba brakuje w tańcu. Ja byłam zafascynowana wtedy flamenco, Rada też. Zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać, ona mi powiedziała o tańcu cygańskim. Stwierdziłam, że to jest coś bardzo, bardzo fajnego, bardzo mi się spodobało. I tak powstało gdzieś tam na początku nasze takie wspólne małe przedsięwzięcie.
Pojechałyśmy z koleżanką do, z Anetą Boćwińską do Hiszpanii, żeby uczyć się flamenco. I tam w szkole El Horno pierwszy raz zobaczyłam tancerki tańczące taniec orientalny. I później jak wróciłyśmy do Polski, dwa lata później same zaczęłyśmy się tym interesować. Do tego stopnia, że wprowadziłam ten styl taneczny do zespołu. Zaczęłam jeździć na szkolenia. Mamy ogromny repertuar tańca orientalnego, z którym jeździmy na festiwale, na konkursy, z których udało nam się przywieźć sporo medali.
Same robimy choreografię, przygotowujemy programy, inspirujemy się i tak dalej.
Tym się żyje. Nie ma, nie ma takiego momentu, żeby to wyłączyć. Ja na przykład mam rodzinę, mam dom, mam dziecko, też muszę się zajmować różnymi innymi rzeczami, ale gdzieś po drodze, na przykład gotując, sprzątając, cały czas, cały czas jest to właśnie to coś. Jest muzyka w głowie, są pomysły, jest próbowanie nowych kroków.
Rada starała się z nas wydobyć jak najwięcej. Przez to okazywało się, że nawet jakiś talent jest. I człowiek nawet sam nie zdawał sobie sprawy z tego.
Daje nam to na pewno radość z tego, że, że możemy też dać jakby radość widzom.
To nie jest tylko technika. Technika jest potrzebna, jest bardzo przydatna, bardzo pomaga, żeby ogarnąć swoje ciało, żeby mieć świadomość ciała większą i żeby zrobić coraz lepsze rzeczy, coraz lepsze ruchy, coraz bardziej precyzyjne, ale sama precyzja nie wystarczy. Jeżeli nie czuje się z tego radości i przyjemności, ludzie też to poczują.
My konkursy przez bardzo długi czas traktowałyśmy na zasadzie, że nam to niepotrzebne. Jak ja zaczęłam jeździć na festiwale, zorientowałam się, że to jest świetna okazja, żeby zobaczyć, co robią inne grupy. Ale jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Zaczęłyśmy robić coraz więcej choreografii, zaczęłyśmy się pojawiać też w innych miejscach. I zrobiło się naprawdę bardzo fajnie, bo nie traktujemy tego w taki sposób, że o, jedziemy wygrywać czy coś tam e, takiego z takim ciśnieniem, bo, bo wtedy nie ma zabawy. Owszem, jest odpowiedzialność, jest taka świadomość, że jak już się wcześniej zrobiło coś dobrze i się startuje powiedzmy rok później w tej samej kategorii, no to tak wypadałoby się porządnie też przygotować, żeby przebić to, co było rok wcześniej. Zostałyśmy zaproszone też na kilka festiwali folklorystycznych i nie tylko folklorystycznych, bo były to też festiwale ogólnie, na przykład Festiwal Tańca w Kielcach, gdzie podczas Wieczoru Różnych Kultur występowałyśmy na scenie, prezentując zarówno folklor romski, jak i taniec orientalny. I to jest, to jest zaszczyt, że jest się wizytówką miasta. Uważam, że to, że istniejemy tak długo, to jest już nasz pierwszy sukces. A drugim naszym sukcesem jest to, że, że jesteśmy lubiane, że jesteśmy chętnie zapraszane w wiele różnych miejsc, a medale i, i miejsca no oczywiście bardzo cieszą, bardzo motywują. Mamy Mistrzostwa Europy Wschodniej w folklorze z roku dwa tysiące piętnastego, z dwa tysiące czternastego też. Mamy wicemistrzostwo w kategorii taniec orientalny Fuzja Show oraz klasyczny taniec orientalny, ale w formie grupowej. Także tych sukcesów jest sporo.
Przez sześć lat pracowałyśmy z Iwanem Komarenko, reprezentowałyśmy Polskę na Eurowizji. Samo to, że na przykład ja trafiłam do Bufo, że pracujemy z zespołami takimi stuprocentowo romskimi, jesteśmy zapraszane do współpracy. Ja myślę, że to jest sukces, że jest dużo kontaktów, że ludzie chcą z nami pracować, że, że tworzymy fajną atmosferę na imprezach.